Nauczanie domowe, dziewiątego grudnia. Księga proroka Izajasza, rozdział czterdziesty pierwszy, wersety od trzynastego do dwudziestego. Ja, Twój Bóg, ująłem Cię za prawicę, mówiąc Ci, nie lękaj się, przychodzę Ci z pomocą. Nie bój się, robaczku Jakubie, nieboraku o Izraelu. Ja Cię wspomagam, mówi Pan, Odkupiciel Twój, święty Izraela. Oto ja przemieniam Cię w młocarskie sanie, nowe o podwójnym rzędzie zębów. Ty zmłócisz i wykruszysz góry, zmienisz pagórki w drobną sieczkę. Ty je przewiejesz, a wicher je porwie i trąba powietrzna rozmiecie. Ty natomiast rozradujesz się w Panu, chlubić się będziesz w świętym Izraela. Nędzni i biedni szukają wody i nie ma. Ich język wysechł już z pragnienia. Ja, Pan, wysłucham ich, nie opuszczę ich, ja, Bóg Izraela. Każę wytrysnąć strumieniom na nagich wzgórzach i źródłom wód w pośrodku nizin. Zamienię pustynię na pojezierze, a wyschniętą ziemię na wodotryski. Na pustyni zasadzę cedry, akacje, mirty i oliwki. Rozkrzewię na pustyni cyprysy, wiązy i bukszpan obok siebie. Ażeby widzieli i poznali, rozważyli i pojęli wszyscy, że ręka Pana to uczyniła, że święty Izraela tego dokonał. Każdy naród miał w swojej historii chwilę słabości i upadku, klęski i obcej dominacji. Na przykładzie Izraela możemy uczyć się, jak w takich sytuacjach sobie radzić. Po pierwsze, słuchać Boga. Gdy patrzymy na ten fragment Księgi Izajasza, widzimy, że Bóg bierze za rękę. Ująłem Cię za prawicę. To jest pierwszy gest Boga. To tak jak dziecko bezradne, które się przewróci, które nie wie, co robić, które płacze. Zostaje ujęte za rękę. Tak Bóg bierze naród, który upadł, który się rozbił, który nie widzi przyszłości, nie widzi sensu, doświadcza swojej słabości i bezradności. I to, co Bóg mówi, nie lękaj się, przychodzę Ci z pomocą. My też mamy się uczyć właśnie tego, że przyjmujemy to Boże uchwycenie i trzymamy się tej Bożej ręki i słuchamy tego głosu. Nie lękaj się, przychodzę Ci z pomocą. Bóg chce uspokoić nasze serce i zapewnić o swojej obecności. To są pierwsze słowa i pierwsze gesty Boga. Potem możemy zwrócić uwagę na czułość, z jaką przemawia do Twojego serca, do serca narodu. Robaczku Jakubie, nieboraku o Izraelu.
Bóg rozumie nasze słabości, Bóg rozumie to, jak czujemy się nieporadni. To troszkę jak mama, która używa zdrobnień względem swojego malucha, swojego dziecka. Ta czułość oznacza bliskość, zrozumienie, pochylenie się nad nędzą, nad niedoskonałością, no i właśnie taką małością dziecięcą. I znowu podkreślenie, ja Cię wspomagam. W tej naszej słabości przychodzi Boża siła. I wprost Bóg siebie nazywa Odkupicielem, Świętym Izraela, bo tego potrzebujemy. Potrzebujemy odrodzenia, odkupienia i potrzebujemy źródła świętości, wspaniałości, piękna. I tu się możemy oprzeć, jeżeli takie wsparcie przyjmujemy, jeżeli taką łaskę pozwolimy dopuścić do swojego serca, do swojego umysłu, do swoich rąk, bo Bóg odnawia, odradza lud i naród. I w czwartym kroku widzimy nadanie mocy. Ja Cię przemieniam. I ten opis, który tutaj jest połączeniem narzędzia rolniczego z mocą przemiany rzeczywistości, najbardziej mi się kojarzy z budową autostrady w skalistym górskim terenie. Kiedy jest mowa o tym, że naród ma taką moc, aby wytworzyć młocarskie sanie, kombajn, który na sieczkę kruszy góry i pagórki, wyrównuje je, czyni z tej niesprzyjającej rzeczywistości płaski teren. Kruszy skałę tak, że ją wiatr rozmiecie. Jeżeli widzimy budowę autostrady, to dokładnie tak się dzieje. Bóg pokazuje, jaką moc otrzymuje naród, jeżeli zaczyna nabierać pewności siebie, jeżeli siłę czerpie od Boga. I ostatni, piąty krok to radość w Panu. To uwielbienie, chwalenie Boga, który takie rzeczy czyni, który nadaje nam taką siłę, że z tego robaczka, z tej takiej ludzkiej i narodowej bezradności stajemy się kimś, kto zmienia rzeczywistość, kto buduje, kto tworzy, kto kształtuje infrastrukturę, kto daje nowy impuls, kto potrafi przemieniać ten świat i zaistniałą sytuację. I kończy się to właśnie chwaleniem Boga w ogrodzie, w oazie, która kwitnie.
To jest perspektywa dla narodu, który pozwala się Bogu uchwycić za prawicę, pozwala Bogu przemawiać do swojego serca i uznaje, tak, jestem słaby, jak robaczek, ale Bóg mi nadaje tę moc, Bóg mi daje te pomysły, Bóg mi daje tę perspektywę, Bóg mi daje szansę rozwoju. I chwalę Go w tym. I błogosławię, że tak właśnie mnie przeprowadza przez ten trudny, nie do końca zrozumiały moment, ale Bóg jest ze mną. I to jest ta perspektywa mojego wzrostu, rozwoju i poczucia potencjału, który Bóg wkłada w nas, jako naród, jako Kościół, jako Boży lud. Przyjmij to błogosławieństwo ujęcia za rękę i przemawiania do Twojego serca. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.